W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Siema, tu ja, MegaRiper jeden dwa trzy. Witam was w kolejnym odcinku z serii Let's Play Gothic.
Mnie to nie dotyczy.
Dobra, skończyliśmy ostatnio z kilkoma zadaniami.
Jeśli myślisz, że... Lepiej się do tego nie mieszać.
Mhm. Bach. Bach. Cześć, zobaczę, który mam level. dwadzieścia punktów umiejętności. Zobaczymy E Q.
Kiedyś takie sprawy załatwiały się inaczej.
Zmęczony dwadzieścia. My mamy siły piętnaście, czyli drugiego sobie weźmiemy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To może mnie czegoś nauczyć.
Zacznij. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu...
Gdzie znajdę Ron?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy zamkowej bramie.
O, dziękuję. Naucz... Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
No daj mi pięć punktów siły i nara.
Jesteś teraz o wiele silniejszy. Wróć niedługo.
No wiem.
Trzymaj się.
I to my sobie założymy ten promiecz. Jemy, rządzimy.
Masz szczęście.
O, dziękuję. Wrzut. Terminał. Nie, to on tu jest. Jezu. A pójdziemy sobie do Snafa po zupę.
Powiedziałeś?
Jasne, ale...
Ale to jutro dopiero. Mm. Dzisiaj właśnie chciałbym się coś pouczyć. Najpierw właśnie pójdziemy do tego rączki. Trzeź. A z nim już rozmawiałem. Ym, dobra. Pójdziemy teraz do... Yy... Sorry, coś mi padło, nie wiem, co się stało. Ale dobra, jesteśmy już koło Skartiego. Czym się tutaj zajmujesz?
Czym się
Organizuję walki na arenie. Przyjmuję zakłady, pozyskuję nowych wojowników. No wiesz.
No wiem. Zajmujesz się również szkoleniem wojowników.
zajmujesz?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
Uuu.
Za. Nie. Nie będziemy teraz sobie robić broni jednoręcznej, ale pokażę wam następnego kolesia, którego można coś yy, no, się nauczyć. Teraz pójdziemy. Teraz pójdziemy właśnie... O, szonsze. A w tej skrzyni nic nie ma. Pójdziemy do tych dwóch z nowego obozu, którzy mogą nauczyć nas yy, oprawienia skór.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jest to ważne, ponieważ no, tu jest, to będzie nasz główny zasób rudy. Tak. Ty już się wkurzyłeś? Jeszcze nie. No tak, to jest, to będzie nasz główny zasób rudy na razie. No a przecież ruda właśnie jest potrzebna, żeby sobie zrobić E Q, no i wykonywać te trudniejsze misje, jak walka na arenie, tam pokonanie Mordraga. O nie, nie, nie.
Hej, ty!
Mówisz do mnie?
Ostrzegam cię, tacy jak ty, w końcu wydaje Gomez,
Dobra.
Jeśli myślisz, że...
dlatego.
Tobie też nie zapłaczę.
To nie mój problem.
To znaczy, że...
Jak sobie chcesz, chłopcze, ale...
Oj, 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 oj.
Do zobaczenia.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Trzymaj.
I super. Mm, no to tak, idziemy do tych dwóch kolesi.
Chciałbym być teraz w jego
A do tych pójdę potem. O, Jagudyga. Kubek. Eee, co tam jeszcze jest? Ścierwo. O, właśnie pójdziemy wypróbować mieczyk. Na ścierwie wypróbujemy miecz. Chodź tu. No, na dwa hity idzie. Tylko nie wiem teraz, czy to krytyk wszedł. A mniejsza z tym. Jupi! Dobra, płyniemy. Oni są już niedaleko. I... A, oni są tam dalej.
Jak już zrobimy sobie E Q, to wybierzemy się w wyprawę w las. Powybijamy trochę stworków.
To się chyba nigdy nie
No masz rację. Drax chyba tylko uczy. Widzę, że jesteś myśliwym.
Widzę.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać.
Ile do...
Na początek wystarczy łyk.
Trzymaj piwko.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada.
Wiemy.
Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie... A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
<laughs> No masz rację. Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny. Nie jest to łatwe. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie.
No masz rację, a więc najpierw... O Jezus, mikrofon. Najważniejszą taką rzeczą jest ściąg... Albo zapytajmy, dużo żądasz za swoje usługi.
Dużo żądasz za swoje...
Być może, ale wiedza, którą mo...
No dobra.
Wszystkie zwierzęta, które za... A to najzw... Na twoim miejscu spróbowałby...
Dobra. Ściąganie futer to jest no jedno z ważniejszych właśnie umiejętności, które nam będą potrzebne.
Jak mogę zdobyć skóry upolowanej zwierzyny?
Zaczynaj skór... Futra...
Ona będzie pierniczyć. I teraz chyba usuwanie pazurów. Weźmy usuwanie pazurów.
Pokaż mi, jak zdobyć pazury.
Prawdę mówiąc, najlepiej.
Nie wiem, czy mam jeszcze rudę. Eee, weźmy usuwanie kłów.
Jak mogę zdobyć...
Przede wszystkim wart.
Dobra, rudy na skórowanie gadów nie będę marnował, bo tej rudy już mam tylko sto osiemdziesiąt cztery. Uuu. No i teraz właśnie. Kurde. No i teraz mamy problem. Bo nie, bo nie, bo, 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 ponieważ nie mamy rudy, a musimy sobie kupić zbroję.
No cóż. Mamy coś w ekwipunku. Talerz. O nie. Moneta. No cóż, myślałem, że nie będę musiał po to sięgać. Ale będę musiał po to sięgnąć, się, sięgnąć. Będziemy musieli kraść. No, kraść będziemy musieli. Dlatego pójdziemy teraz do Kawalorna i nauczymy się od niego skradania. A potem pójdziemy do Rączki i gdy powiemy mu, że nauczyliśmy się skradania, to on się chyba wstawi za nami u niego i na dodatek jeszcze będzie nas mógł swoich jakichś tam rzeczy nauczyć i w ogóle. No dobra, idziemy. O, tam są ścierwojady. Ścierwojad. Zaraz tam pójdę. A, a <laughs> idziemy się uczyć o, do, o, o kradnięciu do kra-, okradniętego. Jeśli jesteśmy, nie? Dobra. Mm. On tam jest. No, o, strzała. Thank you. Możesz mnie czegoś nauczyć o myślistwie?
Możesz mnie nauczyć.
To zależy tylko od tego.
Skradanie.
Chciałbym poruszyć i słusznie.
Jest.
Chodząc na... Oczywiście, zapamiętaj.
Dziękuję za umiejętność skradania. Pokaż mi swoje towary, tak w ogóle. Zobaczymy, co tu masz.
Pokaż mi swoje.
Kurde, mógłbym cię zadźgać. Ale bym miał tak w ekwipunku. Nie wiem. Może cię kiedyś zadźgam. <laughs> Sprzedam mu klucz kawalorna. Ale nie no. O, te rzeczy sprzedam w obozie. A na razie idziemy. Którym się skrada? Nie wyciągaj miecza.
Szybko się uczysz.
No, którym się skrada? O, a się skrada. Je, będziemy kraść.
Dlaczego tak się skrada?
Mi się tak podoba. Yy, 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 dobra, teraz pójdziemy na tego ścierwojada.
I pójdziemy krazić. O, użyję właśnie umiejętności skradania. Kurde, no usłyszał nas. Do nich nie idziemy, bo są niemili. Tutaj, jeśli... O, tam jest to statko. O! Co to za jama? Kretoszczur. O, pójdziemy. O Jezus, dwa, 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 Jezus! Nie, nie. Nie, nie, nie ma szans. Jest, udało się. Weźmiemy sobie mięso i napój. Będziemy musieli coś zjeść. Bo nie mamy życia. Mało mamy. Tylko dwa? Nie, to. Tylko taki. Zjemy sobie, zjemy. No zjemy sobie surowe mięso. Bo go mamy dużo. Dobra. Zapiszę może. I lecimy. Jak prawdziwy łowca. Kurde, oba poszły. A! No, tak myślałam. Lepiej z tym łukiem nie zaczynać, bo wszystkie polecą. Po prostu będziemy wyciągać po jednym. Ale założymy sobie łuk, bo ładnie wyglądamy.
Tak, tak. Złapał. No, come on, come on. Come on, baby. Dziękuję temu panu dziękujemy. O, tego weźmiemy od tylca. No. Ko. O, bez draśnięcia. Z tego weźmiemy. Kto to? Kurde, ktoś macha tym po. A, myślałem, że bez draśnięcia. Spróbuję się teraz zakraść. Tak myślałem. No. Cóż za emocjonująca walka ze ścierwem. Yy, dobra. Mali... Jagoda, no. Co ja mam z tymi malinami, nie wiem. A my idziemy teraz już do obozu. Obozu idziemy, czy nie? Tak, bo idziemy kraść. Kurde. No, już jesteśmy.
Pogadaj.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano.
Hej! Nowa twarz!
Siema. Na razie nie będę z tobą rozmawiać. Dobra. Zaraz zaczniemy naszą akcję.
Ludzie za...
Zacząłem kraść.
Od razu wiedziałem, że
Niektórzy
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
<laughs> Udała się. Dobra, pierwsza akcja się udała. Ale czy druga się uda? Wbijamy. Kubek?
To nie było.
Nie. Jest ten kubek. Dobra. Git z tym kubkiem, idę po skrzynię.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. To się już więcej nie powtórzy.
Kurde. Nie mam wytrychów. No, oczywiście.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Muszę kupić wytrychy. Ale kupuję wytrychy i tak zaoszczędzimy.
W tej historii musi być jednak ziarno
Od razu.
Kradzieżą, oczywiście.
prawdy.
<laughs> Idziemy. Można otworzyć coś? O, kurde. O, kurde. A, uciekamy. <laughs> Musimy uciekać. Najlepiej za obóz i go zabić. Ja nie mogę.
To była dobra walka.
Nigdy więcej tego nie próbuj. Twoja ruda bardzo mi się przyda.
Mm. Wiecie co? Ja się z nim pomęczę, bo coś czuję, że ta walka będzie naprawdę długo trwała. Więc ja się z nim pomęczę i widzimy się za chwilę. Dobra. Jezus, ale to było monotonne. Cały czas to samo. Boże święty, już nigdy, nigdy nie będę z kimś mocniejszym walczył. Nie mogę. Musiałem umierać i walczyć, umierać i walczyć, no ale dobra. Spróbujemy.
Dlaczego tak się skradasz?
Do walki. Się nie kapi. Prawo, lewo, prawo, prawo. Prawo, lewo, prawo, prawo, jest. No, po zabiciu jego coś miałem niezłego trochę, no to w sumie opłacało się troszkę. O, ma tu jeszcze skrzynię. Prawo, prawo, le... prawo, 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 lewo, prawo, lewo. Prawo, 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 lewo, prawo, prawo. Prawo, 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 lewo, prawo, lewo, lewo, prawo. Yeah.
Męczymy się troszkę z tymi skrzyniami teraz. Lewo, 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 prawo. Lewo, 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 prawo, prawo, lewo, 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 lewo. Lewo, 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 prawo, prawo. Okej. O, jakieś miksty. Lewo, prawo, prawo, lewo. Lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Czekajcie, tylko pójdę po chusteczkę, bo naprawdę już trzymam to w nosie. Dobra, już się wysmarkałem. Coś jeszcze jest? Jest jakaś skóra. Ale jej się podnieść nie da. Dobra, po prostu wciskamy A i wybiegamy. Jest! Udało się.
Przepuść mnie!
No idź.
Przepuść mnie!
Zobaczmy dropa z kradzieży. cztery czterdzieści rudy. sześć wieczyków nam zostało mało. Mięso, skóry, a to z niego pewnie wypadło. Czysty alkohol?
Ciągle szukasz kłop...
Nie, nie szukam. Masz tam jakąś zbroję?
Masz dla
Cóż.
Coś tam masz, ale wiesz, nie mam jeszcze rudy. <laughs> Dobra.
Niech śnią. Jestem tu.
O Boże. Zobaczmy jeszcze ten dropa dostał. Zaraz nic. O, mamy dwa zwoje. Miecz bojowy. Wygląda się trzynaście. Mamy. Jest. Może nie trzydzieści trzy. No to dobrze ten miecz jest. O, no właśnie dużo tych mieczy. O, akcja kra... O Jezu, ma naciągnięty łuk. O, misja kradziej się udała. Że tak to nazwę. Kiedy ten... Kiedy on... Kiedy on będzie mnie chciał zbić? Bo na razie nie chcę. O, do niego się wdarł.
Tu nic nie ma. Lol.
Hej! Czego tu szukasz?
Już idę. Idzie za mną? Nie, czekaj. Dobra. Uznaję ten odcinek za zakończony. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!